Cześć, tu lGerinl. Dzisiaj nagrywam z Minecrafta mój pierwszy filmik, ponieważ y, bym nagrywał z y, jak to y, no z Medala, ale miałem bardzo duży problem i na razie nie będzie żadnego filmiku z Medal of Honor. No więc dobra, teraz pogram trochę na survivalu. Yy, jakoś to tam se pogramy trochę. No, szybciej. Dobra, jesteśmy, a więc tak. Zaczynamy od początku. Dobra, jest drewno. Pyk. Ładnie tutaj. Dobra, tyle wystarczy na podstawowe rzeczy. Yy, co ja robię? Długo nie grałem w Minecrafta i trochę się gubię, ale wybaczcie. Dobra, mamy stół rzemieślniczy. I tak, co przede wszystkim musimy zrobić? Przede wszystkim to na razie zróbmy z tego wszystkiego chyba nie. Patyki. I dobra, zrobimy tak. Co ja robię? O, na początek wystarczy trochę. Tutaj trochę trzeba wykopać. Pozwólcie, bo ta muzyczka mnie trochę denerwuje i sobie ją ściszę. Dobra. Trochę mi kobla będzie potrzebne. I to.
Też się nie zastanawiam, czy by nie nagrywać y, filmików, zrobić taką serię właśnie z Euro Truck Simulator dwójki, bo też mam i mi się nawet dobrze gra. No nie wiem, zobaczymy, ale na razie parę odcinków z Minecrafta nagram, a potem się pomyśli co dalej. Dobra, będę tak, tak długo, aż... O Boże. Dobra. Wchodzimy do góry. Będzie problem. Dobra. Dirt. Dobra, jesteśmy na powierzchni. Teraz tak, zrobimy sobie... To jest gravel, to... Tak. I patyki. E, dobra. Potrzebne będzie mi jeszcze to. Oj. Dobra. I na razie trochę drewna. No tak, właśnie. O. Duże drzewo. Nie wiem, mam na myśli, żeby ten filmik nie był więcej niż sześć siedem minut, ponieważ wtedy trochę czasu będzie na przesłanie tego filmiku właśnie na YouTube i nie chcę za długo czekać. Tak. Dobra, w dzisiejszym odcinku za dużo nie zrobimy, ale coś tam zrobimy. Nie, nie, nie. Nie chcę tego.
Starczy. U. Dobra. Nieważne. Tak, tu zamienimy te deski na razie. Dobra. Zrobię dwie już od razu. Dobra. I może na początek tak trochę to sobie jakby ogrodzę, bo nie chcę mieć jakichś potworków w nocy. Załatwię sobie łóżko. Jakoś to będzie. Za duże to nie będzie, ale dobra. Jeszcze jedno, a niech zrobię. Albo nie. Dobra, wystarczy. Dobra, jakieś drzwi. Tutaj zróbmy tak. Dobrze, ładnie, pięknie to wygląda. Oczywiście. Nieźle, no dobra. Takie małe pomieszczonko właśnie. No tak, no i na tym byśmy na razie tutaj skończyli, nie? Ponieważ pierwszy filmik, ja... I właśnie, nie oceniajcie surowo, ponieważ to pierwszy filmik i... I, i, i subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na pewno wam odpiszę w komentarzach. No dobra, to na razie.